Wstawaj! Wstawaj, szkoda lata. Tylko z R M F F M.
Tu R M F F M i najlepsza muzyka ze specjalną dedykacją dla tych, którzy w trasie, którzy w drodze do pracy. No a my cały czas patrzymy, co się dzieje w Tokio.
Dziewczyny właśnie skończyły bić się w boks. Bi-, bi-, biły się w boks, niestety nasza Polka przegrała z Turczynką,
No a...
Mm.
yy, no nie wiem, ale Polka była w niebieskim. No to
W ubraniu niebieskim była?
Mhm.
w ubr-, niebieskie ubranie miała.
No, no to jak ona miała wygrać, biedna?
Dlaczego? Kinga.
Bo, słuchajcie, y, dlatego, że boks jest y, jak gdyby, nie ma kolorów boksu.
No to...
Ja dwa lata trenowałam boks klasyczny, także
O!
Nie ma kolorów boksu.
uważajcie. No nie ma, no jaki jest kolor boksu?
Jak ja dostałem raz boks, to miałem wszystkie kolory pod okiem przez, przez cały tydzień.
To jest bardzo nieprofesjonalne.
No chyba, że tak.
Nasza powinna być na biało-czerwono. Proszę to tam w tym Tokio pozmieniać.
Oj, czepiacie się.
Chyba że jak nie niebiesko, to ona z policji.
Wstawaj, szkoda lata w R M F F M.
Chcemy, żebyście byli najlepiej poinformowani, dlatego przeglądamy dla was prasę i dzisiaj w gazecie, uwaga, sesja zdjęciowa z sędzią Krystyną Pawłowicz w roli głównej.
Tak.
Uuu, co to za sesja?
No, y, pani Pawłowicz wybrała się na zakupy, ale uwaga, nie sama.
O.
Towarzyszył jej ochroniarz, kawał chłopa, nie odstępował y, pani sędzi na krok, pomagał, otwierał drzwi.
Bo...
Ojeju, Kinga, no ej, Kinga, co się tak rozmarzyłaś?
Mm. A wiesz co, bo przypomniał mi się ten film z Kevinem Costnerem i Whitney Houston, Bodyguard.
A, no, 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 no.
Jak on jej pięknie tam nie odstępował.
No.
O, ta nasza Whitney.
Yeah.
Tego życzymy również pani Pawłowicz.
Tak, jaki kraj, taka Whitney, proszę ciebie.
Mhm.
Jak, jak Whitney jest Houston, to Krystyna jest Kraśnik.
Wstawaj, szkoda lata w R M F F M.
Bonnie Tyler, Bonnie Tyler, uh, If You Were a Woman, tak? Dobrze powiedziałem?
Tak, to jest zagraniczny tytuł.
Wspaniale, że powiedziałem.
Bardzo dobrze, to bardzo fajne.
Dobrze, proszę bardzo, co tam słychać? To mam też inne informacje, chcecie?
Dawaj.
Chcemy.
Takie akcje tylko w wakacje. W łebie pobito handlarza kukurydzą.
Matko, za co?
Jak za co? Za kukurydzę, bo go konkurencja go pobiła.
Dobrze, że handlarz kukurydzy nie strzelał z kolby.
No.
Ale to na handlarzy ciupagami w Sopocie padł blady strach.
Mm.
Wstawaj, szkoda lata w R M F F M.
Krzysztof Krawczyk i Edyta Bartosiewicz. W gazecie dzisiaj można przeczytać, że fani pamiętali o imieninach Krzysztofa, które były w niedzielę, i grób Krawczyka utonął w laurkach.
No i pięknie. I tak powinno być. Bardzo piękna informacja. Teraz zmieniając temat, trochę jeszcze polityki dzisiaj. Bo jest najnowszy sondaż, zapytano Polaków, których polityków uważają za najinteligentniejszych.
O, pytanie trudniejsze niż tematy na maturze rozszerzonej.
O.
No i kto wygrał?
Hołownia i Trzaskowski.
Bang.
Zawsze wiedziałem, że wyprasowana koszula, garnitur po prostu dodają plus dziesięć do inteligencji.
Tak. Którego z polityków uważasz za najinteligentniejszego?
Mhm.
Obstawiałabym, że wygra odpowiedź. Poproszę o następny zestaw pytań.
Albo lama.
Wstawaj, szkoda lata w R M F F M.
No pani Rihanno, normalnie całujemy rączki za takie kawałki.
I nóżki.
Lubię, lubię, lubię. Dzień dobry.
Don't Stop the Music i Rihanna w R M F F M, a na chórkach pan Ambroży. No dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie, szanowną panię, stópki całuję oraz kolanko ciebie w te wielkie czoło.
Mua! Ambroży, aj Ambroży.
Co słychać, jak tam leci?
Ej, jak słychać, to pan nam powie, jak leci, bo o właśnie.
No nie wiem, proszę pana, Tokio Olimpiada mnie pochłonęła, proszę pana. To znicza nie umiemy zgasić do teraz, proszę pana.
Ale panie Ambroży, to może skoro pan jest, to może polski show biznes, co? I troszkę pan...
No bo to jest przecież jestem, jak po prostu czuję się jak w maśle ryba.
Dobra, bo tu ważny temat, ważny temat. Klaudię El Dursi, Klaudię El Dursi, cicho teraz.
Nie wytrzymam tego.
No.
Klaudię El Dursi dopadł remontowy kryzys.
O Bożku.
Szukam w sobie jeszcze siły i wiary, taki nagłówek.
No i proszę pana, to ja rozumiem dziewczynę, rozumiem w pełni, no przecież jak myśmy robili remont z Romusiem, też mieliśmy kryzys. O jaki mieliśmy kryzys? No to szukaliśmy siły, wiary i proszę pana...
I aż tak spartaczyli panu, panie Ambroży?
Kto, proszę?
Aż tak panu spartaczyli?
Poprzedni spartaczyli, tak, myśmy z Romusiem tylko odświeżali i ścianki stawiali. Tylko Romuś, no niefortunnie flaszkę postawił, zamurował i nie wiedział gdzie. <laughs> Co myśmy się nakuli, proszę panią?
I co, zostawiliście takie dziury?
A tam dziury, powiedzieliśmy, że to taki loftowy styl, się gospodyni cieszyła, proszę pana. Teraz to jest modne, no. Na szczęście flaszka się znalazła.
A gdzie była?
W zamrażarce pod karkówką, tak. Powiem panu, niepotrzebnie, żeśmy się nakuli tyle. Tyle syfu narobić.
Powiem panu, panie Ambroży, że te ekipy remontowe naprawdę czasami potrafią człowieka wykończyć.
No. Rybciu złota, rybciu złota. W końcu to jest wykończeniówka, prawda?
Dobrze, to jeszcze inny temat, yy, nieremontowy.
No.
Tutaj są zdjęcia.
Aha.
Lewandowscy pozdrawiają z Majorki w stylizacji Dolce and Gabbana za kilkanaście tysięcy złotych.
Mm.
No to dziękujemy serdecznie. Pozdrawiam również Lewandowskich z Katowic w stylizacji Pepco za niecałe pięć dych.
Wstawaj, szkoda lata w R M F F M.
Yy, Kinga, widzę, przegląda tutaj.
Kinga, ty, ty się tak tam pod, pod, podśmiechujesz i taka jesteś taka podekscytowana lekko.
No bo chciałam powiedzieć, że Dawid Podsiadło ma y, nową fryzurę i postawił na stylizację włosów.
O.
Aha.
Uwaga, muzyk zapuścił tył włosów, a przód skrócił, jego czoło ozdabia teraz prosta grzywka.
O, no i ale no i wąs, no i wąs, z, z, zwróćmy uwagę, klasyczny mustasz, taki, że nic tylko pić kefir i potem pół dnia się chwalić tym, że się piło.
Czy, czyli klasycznie na czeskiego piłkarza.
Tak.
O.
Okej.
Klasyka. Ja miałam taką fryzurę w trzeciej klasie szkoły podstawowej.
Ty?
Tak.
A, a co to się stanęło?
No, tata chciał mieć syna.
Wstawaj. Wstawaj, szkoda lata. Tylko z R M F F M.